The two pillars of the Warsaw Ghetto story must be the deportations of nineteen forty-two and the Warsaw Ghetto Uprising. Without that, it will be completely irrelevant today.
Jedną z ostatnich, właściwie przedostatnią galerią w naszym Muzeum Getta Warszawskiego jest galeria poświęcona sam powstaniu w getcie. Był to na pewno najbardziej tragiczny moment w dziejach getta warszawskiego.
In April of nineteen forty-three came the moment when the German troops with the Ukrainian auxiliary forces entered the Warsaw Ghetto and it started the rebellion. They had been preparing for some months, trying to import illegal arms and make Molotov cocktails, various types of homemade weapons, with some limited success.
Niemcy pod dowództwem Stroopa wprowadzali codziennie do getta około między dwa a trzy tysiące żołnierzy i policjantów, dwa, trzy czołgi, karabiny maszynowe, tak zwane takie armatki polowe i, i niszczyli no, sektor po sektorze getto. Od trzeciego dnia zaczęli podpalać kamienice. No, chodziło im o to, żeby absolutnie wszystkich no, ukrywających się zmusić do wyjścia i do poddania się, i do pójścia na tak zwany Umschlagplatz, plac przeładunkowy. Nikt tego nie chciał. Wszyscy walczyli do ostatniej minuty dosłownie, żeby nie wyjść z kryjówki, gdyż ten Umschlagplatz kojarzył się tylko i wyłącznie z deportacją do Treblinki na śmierć w komorze gazowej.
The Warsaw Ghetto Uprising itself broke out on the, on the eve of one of the most important Jewish holidays, the, the Feast of Passover, when there are very specific rules for this, for this holiday. And the main one is to eat a piece of matzah, a piece of, piece of the flat bread, the dry bread the, that is traditional. Obviously, to obtain such a thing in Warsaw Ghetto in nineteen forty-three should have been impossible.
But they had. They prepared in advance and they provided whoever wanted with a piece of matzah just big enough to do, to fulfill their obligation, but also to keep in the pocket, because they knew that the trouble was coming. They might have to run to the bunkers, they might have to hide out. This in itself is heroism. This in itself is hope that they hadn't given up, that they didn't give up. What their options were limited. Will they survive? People weren't stupid, people were realistic. But still, even to the last moment, to keep some shred of what they believed in, of what their tradition was, of who they were, is in itself heroism.
pięćdziesiąt tysięcy osób zostało zamordowanych tu w Warszawie na miejscu, kobiety, dzieci, mężczyźni, starsze osoby, młodsze, w sposób skrajnie brutalny, w znacznej części spalone żywcem w burzonych kamienicach, podpalanych bunkrach. Groza, którą opisuje tych kilkanaście czy kilkadziesiąt osób, które jakimś cudem się uratowały, przeskoczyły przez płot, czy wyszły przez mur, czy wyszły kanałami, no jest po prostu nie do przekazania dla współczesnej no, publiczności, szczególnie osób młodszych. Dysponowaliśmy ograniczoną przestrzenią i też, co jest typowe, czy bardzo charakterystyczne właśnie dla getta warszawskiego, dosyć skąpą dokumentacją fotograficzną. Właściwie mogliśmy patrzeć na tragedię ofiar poprzez fotografie zrobione przez sprawców, przez morderców, czyli przez tak zwany album Jurgena Stroopa, komendanta sił S S i policji, który niszczył i, i mordował ludzi tutaj no, walczących o życie.
Even though it's from the German perspective, from the conqueror's perspective, from the invader's perspective, still we can see, we can see part of this tragedy that was occurring, buildings burning and people killed in the streets.
Tych zdjęć jest tam około stu. My sam dokument, album Stroopa, który był dokumentem w procesie norymberskim, pokazujemy też no, w oryginale, żeby goście mogli przekonać się, że to rzeczywiście miało miejsce.
And there are only three of these reports left in the world. One of them is in Bundesarchiv in Germany, one of them is in America, and the third one belongs to Polish government.
This, we were fortunate enough to be able to get as an original artifact, one of the three existing copies of this report. One of the aims of the Warsaw Ghetto Museum is to try and expand on the understanding and broaden the, the, the dialogue, the historical dialogue, that people can understand that there was much more to it than just a rebellion. And there's another side to the, the Warsaw Ghetto story that the museum wants to explain also. It's called Amidah. Amidah is a Hebrew word roughly translated as a passive rebellion, a non-armed rebellion. And it was only at that stage, after they already knew the result of the deportations from Warsaw, that they could come to such a level, to such an understanding. My name is David Berman. I'm working with the Warsaw Ghetto Museum in the capacity of a curator for several of the galleries, primarily the gallery of the nineteen forty-two deportations and the gallery of the Warsaw Ghetto Uprising.
Nazywam się Andrzej Żbikowski, jestem profesorem historii. Na stałe pracuję i kieruję zespołem badaczy w Żydowskim Instytucie Historycznym. W ramach współpracy z projektem budowy Muzeum Getta Warszawskiego współkieruję galerią dedykowaną powstaniu w getcie warszawskim.